Zbliża się nowy sezon grzewczy, a wraz z nim nieuniknione pytania dotyczące cen węgla. Wielu z nas zastanawia się, jakie są aktualne ceny węgla i ekogroszku. Dlatego postanowiliśmy przyjrzeć się temu bliżej i dostarczyć odpowiedzi na najważniejsze pytania. Ceny węgla w 2023 roku prezentują się następująco. Ekogroszek kupowany luzem kosztuje od 1500 zł za tonę. Kostka również luzem jest dostępna w cenach od 1270 zł za tonę, a za orzecha trzeba zapłacić od 1200 zł. Groszek o frakcji 5-25 mm, dostępny luzem, oferowany jest w cenie od 1320 zł za tonę. We wszystkich opcjach trzeba jeszcze doliczyć koszt transportu ze składu węgla. Jeżeli interesuje Cię zakup węgla w workach, to sytuacja ma się nieco inaczej. Za ekogroszek w workach zapłacisz od 1750 zł za tonę. W przypadku orzecha w workach cena jest na podobnym poziomie. Co istotne, podane kwoty obejmują już koszt kuriera. Ekogroszki workowane o wyższej kaloryczności, czyli powyżej 26 mega dżuli na kilogram są w cenach 1900 a 2000 zł za tonę. Linki do produktów znajdziesz na blogu. Zobacz inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.